Let's go, ikona Prime lub historię. Proszę! Brazylia! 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 Niech to będzie ta Brazylia, ja proszę! Nie! Co to jest? Fajna karta. dziewięćdziesiąt trzy driblingu, dziewięćdziesiąt cztery strzelania, dziewięćdziesiąt tempa. Bardzo fajny zawodnik. Warty obecnie czterysta czterdzieści tysięcy. sto osiemdziesiąt centymetrów wzrostu, zwinność dziewięćdziesiąt, równowaga dziewięćdziesiąt cztery, cztery na cztery, mnóstwo takich cech piłkarza. Kto